Subskrybuj po więcej takich filmów i zostaw łapeczkę w górę oraz komentarz dla zasięgu. Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, jak pobrać Lunar Client na Minecrafta non-premium. Bo jak wszyscy wiemy, oczywiście Lunar jest na premium, więc dzisiaj wam pokażę, jak mieć na non-premium. Zaczynamy od wejścia na tą stronkę. Pobieramy Lunar Client, oczywiście zapisujemy. I widzimy się, jak już to nam się pobierze.
A few moments later.
Dobra, przeniosłem już ten plik pobrany na pulpit. Teraz klikamy wypakuj tutaj. Musimy mieć oczywiście WinRara. Jeśli go nie macie, to pobierzcie, bo wiele razy się przydaje. No i mamy tutaj taki pliczek o nazwie LC, czyli Lunar Client. Jeszcze mogę wam pokazać, że Lunar Clienta nie mam pobranego. Odinstalowałem go specjalnie do tego odcinka. No ale dobra, teraz procent app data procent kropka Minecraft. Wchodzimy w versions. To sobie tu przesunę tak o. I wkładamy tutaj ten plik Lunar Client. Odświeżyć możemy. I teraz gdzie ja mam? Gdzie ja mam? O, tu jest, dobra. Odpalamy sobie jakiś launcher non-premium. Dobra, mamy launcher non-premium. Wpisujemy jakiś tam nick, jaki chcecie mieć, nie wiem, C Pro Cox 123. Nie wiem, dałem sobie jakiś byle jaki. I teraz szukamy tutaj wersji. Ona powinna być gdzieś koło 1.8 i widzicie, tutaj jest wersja LC, czyli Lunar Client. No i odpalamy. Dobra, odpalił nam się Lunar, jak widzicie. Wejdziemy sobie na jakiś świat tutaj, nie wiem, Creative sobie odpalimy. Create New World. Dobra, więc jak widzicie, jestem na non-premce, mogę napisać na czacie wam, jak widzicie, pisałem to już wcześniej. Mam nick z non-premki, tutaj wszystko działa. Wszystkie mody tutaj też są. I teraz ważna sprawa, jeśli chcecie grać multiplayer. Nie możecie klikać tutaj, bo tu będzie wam kazało się zalogować. Więc wychodzicie, wchodzicie tutaj na ten swój świat single player.
Macie go i teraz tak, klikacie Escape, to macie taką zakładkę Multiplayer. Jak widzicie, wam się wyświetla wszystko. Wbijacie sobie na przykład na KoksCrafta. Czekajcie, aby się zaloguję. I jak widzicie, jestem na KoksCrafcie, na Lunarze. Wszystko tutaj, żeby nie było. Piszę też na czacie. A potrzebuję pierwszego poziomu. To czekajcie, to nie wiem, pójdziemy sobie na Among Usa, gdzie jest mało ludzi. I widzicie na samym dole, że jestem ja, czyli Lunar Client Pro Cox 123. Wszystko działa. Nie wiem, możemy sobie iść na Bedwarsy. Jak widzicie, jestem na Bedwarsach, wszystko działa. Jest mój nick. Więc no co, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że przydał się tym, którzy nie mają Minecrafta Premium. No i co, do następnego. Siema.